Przez lata był żołnierzem nowojorskiej mafii.
Joe Valachi always wanted to be a big shot.
Joe Valachi zawsze pragnął wielkiego sukcesu.
He couldn't get it any other way except by crime.
Mógł go osiągnąć tylko na drodze zbrodni.
Might have had a big gun, but he wasn't.
Joe strzelał szybciej niż myślał. W końcu wyznał światu swoje grzechy.
No one violated the oath of silence, omerta, until Valachi in 1963.
Przed nim nikt nie złamał zmowy milczenia, omerty.
He was certainly a rat in the eyes of the mob, and he certainly helped the federal government in its fight against the mob.
Dla dawnych towarzyszy był szczurem, zdrajcą pomagającym policji.
Joe Valachi's testimony led to the basic destruction of organized crime, the mob.
Zeznania Joe'ego doprowadziły do upadku mafii. Joe Szczur Valachi. Wszyscy słyszeli o rodzinach mafijnych i klątwie omerty. Tematyka mafii pojawiała się w telewizji, książkach i filmach. Gangsterzy tacy jak John Gotti i sam Byk Gravano przeszli do legendy, ale nie zawsze tak było.
There is nothing mysterious about the manner in which the Federal Bureau of Investigation works.
FBI nie ukrywa swoich metod działania.
Its formula.
We wczesnych latach 60. szef FBI J. Edgar Hoover nie był nawet świadom istnienia mafii. Wszystko zmienił jeden z jej szeregowych członków.
Here, what I'm telling you, what I'm exposing to you and the press and everybody, this is my doom.
To, o czym wam mówię, jest moim przekleństwem.
Joe Valachi decided to come out of the cold and come into the light and destroy what he had been a part of.
Joe Valachi wyszedł z ciemności i stanął w świetle prawdy, żeby zniszczyć organizację, której częścią był przez lata.
And that decision was the most momentous decision in his life and was the most momentous decision in the history of the mob.
Ta decyzja zaważyła na całym jego życiu i na historii mafii.
To what?
Po co?
Destroy them.
Żeby ich zniszczyć.
Destroy who? The Cosa Nostra, the bosses, the whole thing that exists.
Szefów Cosa Nostry, wszystko co istnieje.
You want to destroy the whole syndicate, the whole organization.
Cały syndykat zbrodni?
That's right, yeah.
Wszystko zaczęło się od pocałunku. Latem 1962 roku 57 począł w Atlancie 15 lat za handel narkotykami. Wraz z nim osadzono ojca chrzestnego jednej z nowojorskich rodzin mafijnych, Vito Genovese. Pewnego dnia Genovese przeprowadził z Joe rozmowę na temat lojalności.
There were rumors at the time that Joe had become an informant, that he probably was snitching a bit and giving some information, if not about his gangster friends, about others that he knew, in the drug business.
Chodziły słuchy, że Joe został informatorem i donosił na swoich kolegów, handlarzy narkotyków.
Valachi developed a reputation, deserved or not, as somebody who could not be wholly trusted.
Valachi, zasłużenie czy nie, uznawany był za kogoś, komu nie można zaufać. Nazywano go con due facce, czyli dwulicowy.
Within the organization, he was called Facci Due, which means two-faced.
Genovese mówił o usunięciu z koszyka zepsutego jabłka, żeby nie zepsuło innych. Joe zrozumiał, że to on jest tym zepsutym jabłkiem.
At that point, Vito Genovese wanted to embrace Joe, which was the way the mob itself would handle somebody that they were going to kill.
Potem Genovese objął i ucałował Joe, co oznaczało, że mafia zamierza go zabić. To był pocałunek śmierci.
Vito Genovese kissed him, the kiss of death.
Agenci federalni zadbali, żeby Joe odczuł zagrożenie.
The Federal Bureau of Narcotics sent two guys every few weeks, and they call in Joe Valachi for a conversation.
Federalne Biuro Antynarkotykowe wysyłało do więzienia co kilka tygodni dwóch agentów, którzy rozmawiali z Joe.
Now, Valachi is playing the omerta game to the hilt. No, I'm not telling nothing.
Chociaż Valachi niczego agentom nie zdradził, i tak stracił zaufanie współwięźniów.
At the end of 2 hours, they've got absolutely nothing.
Nic z niego nie wyciągnęli, ale inni więźniowie zaczęli o nim mówić.
He leaves. Got everything. Why? Prison grapevine.
W więzieniu huczało o kontaktach Joe z federalnymi.
It was designed to get Joe Valachi into very serious trouble.
Chodziło o wepchnięcie Valachiego w prawdziwe kłopoty. Plan powiódł się doskonale. Valachi zaczął się coraz bardziej bać. Zażądał pojedynczej celi.
He ends up telling them, put me in the hole.
Prosił o izolatkę.
Eventually, however, when he refuses to explain why he wants to be in a hole, they let him out and put him back in general population.
Nie chciał wyjaśnić dlaczego, więc został odesłany do wspólnej celi. Na spacerniaku 22 czerwca 1962 roku Valachi zauważył, że idzie za nim kilku współwięźniów. Uznał, że to oni mają go zabić. Doprowadzony do ostateczności zabił jednego z nich. Pomylił się. Zabity był drobnym złodziejaszkiem, niezwiązanym z mafią.
Valachi has said a couple of times that he was embarrassed that he killed this guy who didn't deserve to be killed.
Valachi wielokrotnie podkreślał, że żałował tego zabójstwa. Ale nie chodziło mu o niewinnego współwięźnia, tylko o pomyłkę.
He made a mistake. He didn't feel sorry that he killed the guy, but he was embarrassed that he made a mistake by killing the wrong guy.
Żałował, że zabił niewłaściwego faceta.
He was just sorry he didn't kill the right guy.
Valachi stanął przed wyborem pomiędzy lojalnością wobec mafijnej rodziny a wyrokiem śmierci za morderstwo. Skontaktował się z adwokatem Robertem Morgenthau, który doprowadził do zmiany zarzutów na zabójstwo drugiego stopnia. Po ogłoszeniu wyroku Valachi został przeniesiony do więzienia Westchester w stanie Nowy Jork. Przydzielono mu doświadczonego agenta FBI, Jamesa Flynna, który przez wiele lat zajmował się sprawami mafii. Ich pierwszy kontakt nie był udany.
I could see that there was a definite
Joe był przepełniony nienawiścią do policji.
hatred on Joe's part against anybody in law enforcement at that point.
Czasami mówił, a bywało, że w ogóle się nie odzywał, kiedy byłem w pokoju.
He would talk, he would not talk. He would recognize the fact that you were in the room, and he'd stop talking altogether.
Po kilku tygodniach nastąpił mały przełom.
I had had it up to here, listening to him say the same thing over and over and over again.
Miałem powyżej uszu słuchania w kółko jego narzekań.
I began to find out then when we started having our personal talks that he was a frightened, terrorized man, afraid of everything around him, hated everybody.
Zacząłem rozumieć, że jest przerażonym, zaszczutym człowiekiem, obawiającym się wszystkich wokół niego. Nienawidził każdego.
He didn't have love for anybody.
Dwa słowa zmieniły wszystko.
I said, Joe, I'm going to tell you one word, and I want you to give me the other.
Powiedziałem: Joe, powiem jedno słowo, a ty powiesz drugie.
If you don't give it to me, I said, you're finished.
Jeśli nie, koniec naszej współpracy.
I says, Cosa? He says, you Cosa Nostra, you know about it.
Zacząłem. Cosa.
I said, yes, Joe, we know about it.
On powiedział: Cosa Nostra.
I said, so what do you want from me? I said, what I want from you is what you can tell me about Cosa Nostra.
Wiesz o nich? Czego ode mnie chcecie?
You belong to it?
Spytałem go, czy do nich należy i czy powie mi, co o nich wie.
Yes. If I don't, you tell me what you know.
I tak to się zaczęło.
And that started it.
Flynn zgadywał. W podsłuchach przewijała się nazwa Cosa Nostra, ale FBI nie miało pojęcia, co oznaczała. We wrześniu 1963 Valachi stanął przed Senacką Komisją Śledczą pod przewodnictwem senatora Johna McClellana. Przesłuchania transmitowała telewizja. Nasz pierwszy świadek, Joseph Valachi, jest w tej chwili więźniem federalnym, odbywającym wyrok za różne przestępstwa.
He seemed to be singularly unimpressed by what was the Senate.
Fakt, że zeznawał w Senacie, nie wydawał się robić na nim wrażenia.
There is a sense in which I don't think he realized the significance of what he was doing.
Myślę, że nie zdawał sobie sprawy ze znaczenia tego, co robił.
He was just doing it.
Historia mafii w Stanach Zjednoczonych liczyła 30 lat. Valachi był jej członkiem od samego początku. Zaczął zeznawać, gdy jej siła osłabła. Szefowie trafiali do więzień, a pomniejsi gangsterzy składali zeznania. Mafia była już tylko cieniem dawnej potęgi.
Ssąc cytryny i bez przerwy paląc, Valachi ujawniał wszystkie ciemne interesy rodów, które nazywał naszą sprawą. Po włosku to Cosa Nostra. Przez 2 tygodnie ze szczegółami składał zeznania na temat brutalnego podziemnego świata, szokujące i przerażające opinię publiczną.
Grabbed my hand and this is a suspicious the kiss of death.
Złapał mnie za rękę i ucałował. To był pocałunek śmierci. 59-letni Joe Valachi